No to już.
Tak?
Mhm.
Um, <laughs> wiedziałem, że tak będzie. <laughs>
No dobra.
E, cześć! To jest mój pierwszy wpis, powiedzmy, na wideobloga, którego będę miał zamiar prowadzić. E, generalnie idea jest taka, żeby jak najbardziej, jak najlepiej móc przekazać wam to, co się dzieje w tym momencie. A jest trochę do przekazania, bo trochę się dzieje. Wbrew S L A staje się coraz bardziej popularne. To wszystko dzięki wam. Dzięki wam jest coraz więcej osób, coraz więcej środków na konto fundacji, dzięki której będę mógł zrealizować wyjazd do Izraela na przeszczep komórek macierzystych. I też dzięki wam i dzięki waszym kontaktom sprawa staje się tak bardzo rozgłośniona. Dzisiaj była u mnie jedna telewizja z ramienia T V N. Wczoraj również udzielałem jednego wywiadu. W perspektywie jest jeszcze parę innych rzeczy, więc robi się o tym głośno. Dodatkowo odpalamy różnego rodzaju eventy. Pierwszy, który już macie w wydarzeniach, to jest spektakl w Teatrze Kamienica cztery tony podłogi. Planujemy różnego rodzaju koncerty, akcje społeczne, aukcje um, niespołeczne <laughs> i internetowe, mecze, koncerty, nie wiem, czy już o tym mówiłem, biegi. Tak więc będzie się działo dużo. Będę się jakby starał wam na bieżąco mniej więcej wszystko przekazywać, co i jak wygląda i jak wygląda aktualny stan rzeczy. Pieniążki na dzisiaj nie wiem, jak wyglądają, będę musiał to zliczyć wieczorem, bo do systemu nie mam tak bezpośrednio dostępu. Niemniej jednak dziękuję wam za, za całe wsparcie, które od was otrzymuję, bo jest tego dużo i dzięki za całą pozytywną energię, którą mi przesyłacie. No i w sumie tyle. A, no i a propos, jak się czuję, czuję się dobrze, to znaczy optymizm dalej we mnie tkwi jak najbardziej, wręcz wycieka ze mnie i zarażam nim innych. I tak pozostanie, bo cel, który sobie wszyscy, jakby według którego i w stosunku do którego wszyscy jakby działamy, jest obrany i jasny i tak więc zrobimy. Tak więc dzięki i do następnego zobaczenia.